Cześć, mam na imię Lilia, witam w kolejnym vlogu. Witam w mojej nowej rzeczywistości. Mały położył się spać, więc mam <laughs> trochę czasu, by nagrać dla Was wideo. Olek pojechał na zakupy, a ja czekam położną. To będzie już druga wizyta. Ona przyjdzie gdzieś za godzinę, a ja muszę jeszcze sama ogarnąć się, ponieważ muszę zrobić sobie zastrzyk i kompres. O, coś też chcę powiedzieć Wam. <laughs> Zastrzyk mam przeciw krzepnięciu. Właśnie taki zastrzyk neoparinu mam codziennie go robić do brzucha. piętnasty już zastrzyk. Już mam dość tego. Jeszcze troszeczkę mi zostało się do końca całego kursu. Bardziej mi nie podoba się, że tu jest takie powietrze i napisane w instrukcji, że go nie trzeba usuwać, ale ja nie dam rady <laughs> zrobić sobie zastrzyk z powietrzem, chociaż parę razy zrobiłam, ale później miałam takiego lęka, że coś się ze mną stanie <laughs> i jednak trochę wypuszczam te powietrze. Napisano, że nie trzeba tego robić, bo można niechcący jakby usunąć też leki, ale myślę, że parę kropelek, że nic się nie stanie z tego, a ja mam tak święty spokój. <laughs> Olek pojechał na zakupy, mały śpi. Ja mam chwilkę czasu dla siebie, ale i tak muszę troszeczkę poogarnąć wszystko w domu, siebie ogarnąć. O, coś tam opowiada. Coś mu się śni. <laughs> Dobra, nie będziemy budzić dziecka. Wczoraj byłam u dentysty, miałam leczenie kanałowe tego zębu, który jeszcze pod koniec ciąży mi zaczął boleć. Powiedział, że jeżeli zacznie boleć, jeżeli pojawi się obrzęk, będziemy musieli zrobić resekcję. I właśnie już dzień po leczeniu czuję, że coś zaczyna się tam. Wydaje mi się, że jednak ta resekcja jest niezbędna. I bardzo boję się, że jutro, pojutrze obudzę się znów z taką twarzą i że będzie to ponownie boleć. I mam nadzieję, jeżeli jednak zacznie mi boleć ten ząb, to do, uda się mi dostać się do chirurga jak najszybciej. Już była u nas położna, wszystko dobrze, więc spoko. Jedynie, że martwię się, bo nie pozwala mi <laughs> jeszcze moczyć rany <laughs> po cięciu cesarskim, a ja tak marzę już o prysznicu, żeby normalnie wejść i cało, cała <laughs> oblać się wodą. Powiedziała, że jeszcze z tydzień. No nic. To pytał mnie, jak wygląda sprawa z firmą. Właśnie tak wygląda tam. Pracuję. A tu jak Dawid się budzi, to karmię go. I teraz właśnie łożę spać. Trochę tego czasu brakuje i teraz dobrze, że jest Olek w domu. Jak pojedzie, to jeszcze mniej będę miała czasu, ale będę miała nadzieję, że uda mi się łączyć pracę i dziecko. Przynajmniej kiedy on śpi, to mam trochę wolnego czasu, by pozałatwiać jakieś swoje sprawy. Olek dba o tym, byśmy nie umarli z głodu. Będzie gotował barszcz ukraiński.
Niami, niami.
Przyszła paczka od Garett Electronics. Co to w środku mamy? Tak pięknie zapakowane. Dostaliśmy na test smartwatcha Garett Meen Style. Całkowicie był szczelny i odporny na krótkotrwałe zanurzenie do trzydziestu minut. Niezbędny dla osób, którzy prowadzą aktywny tryb życia. Dzięki czujnikom na nadgarstku kontroluje puls, ciśnienie i natlenienie krwi. Dzięki niemu dowiesz się nie tylko, jaki dystans pokonałeś, ale także dostaniesz informacje o spalonych kaloriach i ilości zrobionych kroków. Monitor snu dostarczy Ci informacje o długości i jakości Twojego snu. Ma kilka trybów sportowych, także przypomni Tobie, kiedy musisz napić się wody. Przydatnymi funkcjami są zdalne sterowanie muzyką na telefonie, aparatem do robienia zdjęć, możliwość znalezienia telefonu oraz wyświetlanie powiadomień z telefonu. W zegarku Garett Meen Style można w łatwy sposób wymienić paski. Można zaopatrzyć się w kilka bransoletek lub pasków i wymieniać je w zależności od okoliczności. Mam dla Was przyjemny bonus, ponieważ z kodem rabatowym Lilia dwadzieścia dostaniecie minus dwadzieścia procent na cały nieprzeceniony towar na stronie internetowej Garett. Oprócz męskich, damskich i dziecięcych smartwatchy, Garett Electronics oferuje na swojej stronie różne beauty gadżety oraz kamerki samochodowe. Jeśli dawno już chciałeś sobie zakupić smartwatcha, myślę, że to fajna okazja, aby skorzystać z tego rabatu minus dwadzieścia procent, który ważny do końca kwietnia i zakupić już sobie wymarzonego smartwatcha. Link do sklepu internetowego znajdziecie pod filmikiem i nie zapomnijcie o kodzie rabatowym Lilia dwadzieścia do końca kwietnia. Warto skorzystać. Jesteś zadowolony z zegarka?
Oczywiście, że tak.
Która funkcja Ci podoba się najbardziej?
Ile zrobiłem kilometrów, ile kroków, ile kalorii. To jest taka ciekawostka dla mnie.
No, najważniejsze, że ile spałeś pokazuje.
No teraz, kiedy mamy dziecko, to pokazuje, ile naprawdę spałem, to można sobie zobaczyć.
Mi się wydaje fajnie, że jeszcze przychodzą es em esy na telefon, od razu można zobaczyć.
Powiadomienia, no.
A mi najbardziej podoba się funkcja znalezienia telefonu, bo ja zawsze mam problem, nigdy nie mogę znaleźć swój telefon, tak by miała.
To każdy tak ma.
<laughs> Zawsze, Olek, widziałeś, gdzie mój telefon? <laughs>
No zawsze musimy dzwonić, a teraz tylko pyk, pyk i telefon sam pisze.
Dzień dobry. Miałam wesołą noc. <laughs> Rozbolał się mi ząb i już mam obrzęk. Wczoraj wieczorem jeszcze zadzwoniłam, zapisałam się jednak na zabieg, na resekcję. Będę jutro miała już e, usunięcie tej torbieli. Jeszcze przetrwać <laughs> jeden dzień. Patrzcie, jaka piękna jestem. Cieszę się tylko, że dzisiaj już mam zabieg. Masakra. Taka śmieszna.
Jestem już po zabiegu. Wczoraj czułam się okropnie. <laughs> Wyglądam też nie bardzo fajnie, ale czuję się o wiele lepiej, jedynie, że zaczęły się u mnie trochę migreny. Ale cieszę się, że to już <laughs> bliżej końca ta zabawa z zębem. Wymęczyłam się trochę wczoraj na tym, <laughs> na tej resekcji, ale no coś robisz. Trzeba było to usunąć. Usunęli taką torbiel gdzieś trzy cztery milimetry. Naprawdę była taka spora. Hejka! <laughs> Ja już wyglądam o wiele lepiej. Wyszliśmy na spacerek. Mały, pierwszy nasz spacerek z małym. To właśnie wózek, który kupiliśmy. Valco Baby Snap cztery na pompowanych kołach super amortyzują te koła, pomimo że sam wózek nie ma w sobie amortyzacji dodatkowej takiej, to te koła robią swoją robotę.
Jedzie jak Audi A osiem.
<laughs> Olek już marzył o tym, by wyjść z wózeczkiem już od samego początku.
No.
Już prawie na drugi dzień nie mówi, trzeba iść na spacerek. <laughs> W końcu trafiła się fajna pogoda. Pierwszy spacer zaliczono z oceną bardzo dobrze. <laughs> Dziecko spało cały czas. Myślałam, że będziemy tam dziesięć piętnaście minut spacerować, a zrobiliśmy nawet takie spore kółko. <laughs> Ile z trzydzieści czterdzieści minut już spacerujemy, ale już wracamy do domu. Dziś już mam ostatni zastrzyk, z czego bardzo się cieszę, bo <laughs> już mi bolą te zastrzyki tak pierwszą, więc a, świetnie, <laughs> ostatni zastrzyk. Tyle ich w sumie było, nie licząc od tych, które dostałam w szpitalu. Korzystając z możliwością, chciałam przypomnieć, że zastrzyki nie wolno wyrzucać do takiego zwykłego śmieci, tak samo jak w ogóle odpadów takich medycznych. W aptekach zazwyczaj są specjalne pojemniki na takie rzeczy. Obrzęk prawie już zaniknął, jak widzicie. Tylko że jak uśmiecham się, to widać u mnie szwy. <laughs> Więc jeżeli coś między zębów zobaczycie czarne, to nie jedzenie, to po prostu nicie. <laughs> Znów na spacerku. Ale chcę, patrzysz tam ile na zegarku. <laughs> Patrz, ile przejdziemy.
Pół do piętnastej i teraz mam tysiąc siedemset kroków.
Dawid znów śpi. Jak dobrze, że mieszkamy tak blisko Parku Śląskiego. Idealnie po prostu na takie krótkie spacerki. Wczoraj tutaj było więcej ludzi, ponieważ była niedziela, a dzisiaj poniedziałek.
A, no w sumie tak.
<laughs> Ale już pogubił się, nie chodzi do pracy trzy tygodnie, to już nie wie, który dzień.
Pięć.
Pięć tygodni, no tak, bo tam święta jeszcze byli. No nic, jutro już trasa.
Cieszysz się, <laughs> że będziesz spał? <laughs>
No i to też. Dzisiaj dobrze spałem. Prawie siedem godzin.
Dzisiaj troszeczkę za późno wybraliśmy się na spacer, już e, po czternastej i słoneczko się chowa, chowa. Wczoraj jednak byliśmy gdzieś około dwunastej, to było tak trochę fajniej. <laughs> Chociaż i dziś nie jest zła pogoda. I już do domu wracamy. No i kontrolne
trzy kilometry.
trzy kilometry. Już, już chłodno się zrobiło na wieczór. Jeszcze staliśmy w kolejce na pocztę, wysłałam tam niektóre papiery. Taka kolejka. Bardzo źle u nas jest tu, że pół, na pół piętra. Olek to spoko sobie daje radę, tak wnosi. A ja nie wiem, jak ja będę wnosić. Chyba będę dziecko brała na jedną rękę, drugą będę ciągnąć wózek. Ale niektórzy mają kamienicę, że muszą na czwarte piętro włożyć wózeczek, to oni dopiero mają problem. Przyszła jeszcze jedna dostawa. <laughs> Hurtowe zakupy pampersów. Pampersy schodzą na raz, dwa. Mówią, że później będzie trochę mniej ich schodziło, ale teraz to muszę zmieniać, zmieniać, zmieniać ich. Napisane było na stronie, że to miesięczny zapas pampersów. E, nie wiem, czy starczy nam na miesiąc. Czasami muszę tak, zmieniłam, ubieram nowy, on zaczyna siku robić. E, muszę wymienić ten pamper, założyłam nowy, pokarmię, widzę, że już znów <laughs> trzeba zmienić, czyli wesoło.